Pięknie to wygląda. Jeszcze więcej rączek, jeszcze więcej telefonów. Raz, dwa, trzy, go!
Samotność zwykle swe granice ma, zanika pustka, szarość czterech ścian. Niesforny los chce złączyć drogi dwie, by odnalazły życia swego cel. Uczucie, które łączy serca dwa, choroba duszy, przyciąganie ciał. Twój każdy ruch wciąż uświadamia mnie.
No to uwaga, już za chwilę. Dwie rączki wędrują w górę i mocno klaszczemy Lubin!
Rozumiem, że to właśnie miłość jest. Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna, to piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna, to piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna.
Wszyscy głośno, jak się bawi, tak się bawi. Jeszcze, jak się bawi, tak się bawi. Pięknie. To teraz Danielek, jedziesz. Dziewczyny piszczą!
Kolacja, kino, spacer pośród drzew, niewinny dotyk i spojrzenie twe. Lawina myśli, trudno przyznać się, że tego dnia spotkało właśnie mnie. Uczucie, które łączy serca dwa, choroba duszy, przyciąganie ciał. Twój każdy ruch wciąż uświadamia mnie.
No to pani, mam nadzieję, że jesteście gotowi na eksplozję.
Rozumiem, że to właśnie miłość jest.
Gdzie są rączki?
Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna, to piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna, to piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna.
I jeszcze raz, jak się bawicie? Jak się bawicie? Rączki w górę falujemy.
Ona jest taka cudowna.
W górę, w górę, więcej rączek. Lecimy!
Ona jest taka cudowna.
No i to wy jesteście cudowni. Dziękuję wam bardzo, że jesteście z nami.
Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka Cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna.
To teraz uwaga, stop, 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 stop. Teraz robicie najgłośniejszy hałas, jaki potraficie, bo ten hałas będzie dla najlepszej publiczności, czyli dla was. Zróbcie to! Fantastycznie, kochani, żeby nie było, że ja o, o was, kochane dziewczyny moje, zapomniałam, bo dedykacja dla facetów była. Ja nie pozostawię tego tak sobie, żeby dziewczyny tutaj będą poszkodowane. Absolutnie. Chcecie dedykacji dziewczyny, prawda? On to, to, to nawet mnie by nie przekonało. No dziewczyny, żyjecie? Tak się składa, że e, tak kiepsko by było, jakby dziewczyna dla, e, dla dziewczyny śpiewała. A, a że Dawid ma taki jeden utwór, który śpiewa sam, to myślę, że to będzie odpowiedni wybór. Tylko zobaczcie, on już się łapie za serce, mówi, że zaraz zawału dostanie, bo się strasznie wstydzi. Taki wstydota jest trochę. Musicie go zmobilizować. Dziewczyny, zróbcie coś. Dawidek?
Wydaje mi się, że stać was na więcej. O, teraz może być.
Dawid, także ja ci odstąpię nawet swoje miejsce, proszę bardzo.
Tu mi jest dobrze.
Śmiało, na środek.
Tu mi jest dobrze, naprawdę. Mam dwa odsłuchy, wszystko dobrze słyszę.
Mówiłam, że się wstydzi? Ale dobra, to nic, ważne, że się zgodził. Słuchajcie, a że Dawid będzie śpiewał, ja się będę nudziła, więc tak pomyślałam właśnie o tej niespodziance. To może ja bym tam zeszła do was na dół, co wy na to? Chcecie? Ja już nie mogę się doczekać, ale musimy tutaj e, rozruszać troszkę Dawida, żeby nie czuł się sam. <laughs> Teraz padnie mój ulubiony tekst. Dawid za chwilę zacznie mruczeć. <laughs> Zawsze się z tego śmieję. Musimy go rozgrzać. Podnosimy rączki w górę wszyscy. Ale jeszcze wyżej, Lubi, no już chyba znamy się na tyle, że naprawdę możemy ze sobą współpracować na maksa. W górę, w górę, rozbujajmy się na początek. O właśnie, zaczął, zaczął, dobrze. Jeszcze więcej rączek w górę. No i kochani, za chwilę zrobimy coś magicznego. Wasze dłonie złączą się w jedną całość. Już za chwilę, już za momencik Lubin. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, klaszczemy w górę, klaszczemy. Ha, ha, ha.
Rozstania smak przeplata każdą chwilę dnia. Pustka i strach ciągle trwa, nie ma nas. Wspomnieniem swym powracam wciąż do tamtych chwil, gdzie cały świat tylko ty, tylko ja. Na zawsze ty, na zawsze ja, nas nie rozdzieli nawet czas. Paletą barw rysuje świat, obrazem moim twoja twarz. Na zawsze ty, na zawsze ja, z kroplami deszczu spłyną żal. Do końca dni będziemy trwać w naszej miłości ty i ja. Sen spełnił się, marzenia jawą stały się. Spojrzeniem twym witam dzień, każdy dzień. Ciepło twych rąk ukoi każdą chwilę złą. Teraz już wiem, kochasz mnie, ja kocham cię. Na zawsze ty, na zawsze ja, nas nie rozdzieli nawet czas. Paletą barw rysuje świat, obrazem moim twoja twarz. Na zawsze ty, na zawsze ja, z kroplami deszczu spłyną żal. Do końca dni będziemy trwać w naszej miłości ty i ja.
No i kochani, już teraz cały Lubin. Musicie pokazać Madzi, że dobrze zrobiła, że zeszła tam do was na dół, że jesteście najlepszą publicznością w Polsce. Uwaga! Lewa ręka w górę! Prawa! Uwaga! Cały Lubin klaszcze! Raz, dwa, raz, dwa! Do góry! Klaszczemy! He, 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 he! No i dziewczyny, tak na koniec rozgrzejmy jeszcze raz na wideo. Uwaga! Dziewczyny piszą!
Na zawsze ty, na zawsze ja, nas nie rozdzieli nawet czas. Paletą barw rysuje świat, obrazem moim twoja twarz. Na zawsze ty, na zawsze ja, z kroplami
Deszczu spłyną żal. Do końca dni będziemy trwać w naszej miłości, ty i ja. Oh hey, ja. Oh, a, a, a. Do końca dni będziemy trwać w naszej miłości, ty i ja. No i słuchajcie, zróbcie teraz wielki hałas dla Madzi! Magda, wiesz co, ale widziałem, że jeszcze jeden prezent dostałaś. Nie, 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 zobacz.